Witamy Państwa w kolejnej wideoprezentacji. Dziś Nokia X siedem, czyli jeden z topowych smartfonów fińskiego koncernu. Spójrzmy zatem, cóż to za telefon. Budowa jest bardzo ciekawa. Telefon wykonano właściwie z jednego płata metalu, zamkniętego tylko na dwóch końcach plastikowymi nakładkami. Jak już się domyślacie, nie mamy dostępu do baterii. Tutaj producent y, oczywiście wymusza korzystanie z serwisu w przypadku konieczności jej wymiany, ale z drugiej strony mamy świetną prezencję i dodatkowo cała obudowa bardzo dobrze trzyma się. Jest bardzo sztywna. Jak zatem włożyć kartę pamięci czy kartę SIM? Nic trudniejszego. Mamy tutaj specjalne gniazda. Troszeczkę trzeba się namozolić, aby wyjąć kartę, ale w sumie jeżeli dysponujemy trochę dłuższym paznokciem, to nie ma problemu, a trzeba przyznać, wygląda to bardzo solidnie i przede wszystkim ładnie. Po drugiej stronie, prawie że symetrycznie, mamy umieszczony regulator głośności i przycisk kamery. Yy, zwróćcie uwagę, telefon ma bardzo charakterystycznie ścięte narożniki. Każdy z tych narożników zdobi, no, grill, nazwijmy to, coś w rodzaju osłony głośnika. Ale niestety wygląda na to, że telefon ma tylko głośniki dwa u dołu, bo z nich wydobywa się dźwięk, tylko z tych dolnych szczelin. Jest coś na kształt bazy stereo w momencie, kiedy odtwarzamy muzykę, aczkolwiek nazywanie tego stereofonią to sprawa bardzo na wyrost. Od góry mamy gniazdo audio-wideo, port micro U S B. Wreszcie Nokia zrezygnowała ze swojego standardu ładowarki i daje coś uniwersalnego, co pozwala na skorzystanie z dowolnego kabla, z dowolnej ładowarki, właściwie najpopularniejszego obecnie formatu micro U S B. No i górny klawisz, który znają wszyscy posiadacze Nokii, włącznik. Ten klawisz w tym modelu bardzo fajnie wyodrębniono, nadając mu taki dosyć mocno wystający kształt. Łatwo go wymacać, łatwo go odszukać, nie musimy głęboko wciskać palcem. Bardzo dobre rozwiązanie, bardzo mi się podoba. Na dole jeden klawisz główny pod ekranem. No i przejdźmy do clue programu, czyli do ekranu. Ekran jest właściwie świetny. Wykonano go w technologii O L E D. Prezentuje ponad szesnaście milionów barw i ma rozdzielczość N H D, czyli to jest sześćset czterdzieści na trzysta sześćdziesiąt pikseli. I naprawdę wygląda świetnie. Niestety yy, zachwytów koniec, kiedy zaczniemy korzystać z jego warstwy dotykowej. Jest ona w technologii pojemnościowej i no właściwie tak na co dzień trudno jej cokolwiek zarzucić, ale działanie troszeczkę jest oporne, troszeczkę powolne. I zdecydowanie odbiega na przykład od tego, co oferują niektóre modele Samsunga, czy chociażby iPhone, z którym najczęściej porównujemy wszystkie smartfony.
W dodatku powierzchnia ekranu, jak możecie zauważyć, bardzo szybko przyjmuje ślady palców yy, i nie jest łatwa w czyszczeniu. Jej powierzchnia, nazwijmy to, jest tępa. Palec trudno po niej się przesuwa, a i te zanieczyszczenia no nie jest łatwo usunąć, trzeba najczęściej użyć ściereczki. Nie wygląda to dobrze, a szkoda, bo sam telefon, przyznacie, bardzo efektowny. Skoro już odwróciłem, to może zobaczmy. Tutaj mamy ośmiomegapikselową kamerę i dwudiodowy flash L E D. Zobaczymy potem, jak to działa, a najpierw jeszcze zerknijmy na przód, czy jest tutaj dodatkowa kamera. No nie ma, nie ma dodatkowej kamery z przodu, czyli wideorozmów raczej nie przeprowadzimy tym telefonem. Zobaczmy zatem, co znajdziemy w menu. Symbian Anna, znajomy interfejs każdemu, kto choć raz miał smartfon Nokii. Wszystko właściwie znamy, ale dla porządku wspomnę. Mamy tutaj do dyspozycji coś, co nazwano pulpitem, ekranem głównym. Takich ekranów możemy mieć trzy, przewijamy je, przesuwając palec w poprzek ekranu. Na każdym z nich możemy dodać tak naprawdę co właściwie chcemy. Mogą to być chociażby skróty do poczty, do kontaktów, do konfiguracji W LAN, tudzież odtwarzacza muzycznego. Możemy dodać też paski skrótów. Na każdym z pasku po cztery ikony prowadzące do najczęściej wykorzystywanych przez nas funkcji. I tak naprawdę świetna sprawa, bo możemy idealnie dopasować telefon do naszych potrzeb. Zobaczcie, takich skrótów mogą być raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i na każdym po cztery klawisze. Bardzo dużo. I dodaję trzy ekrany do dyspozycji. Ja akurat tutaj celowo zrobiłem tylko dwa, bo więcej nie potrzebuję, mniej przewijania. Też ważna sprawa, można sobie nawet zrobić jeden ekran główny. Będzie jeszcze prościej. W menu również bardzo szerokie możliwości personalizacji. Układ menu możemy dowolnie zmieniać, przesuwając ikony i układając je w pożądanej przez nas kolejności. W dodatku robimy to bardzo łatwo. Wystarczy, zobaczcie, przytrzymać palec dłużej na jednej z ikon i potem przesunąć ją tam, gdzie chcemy. Chociażby tu. Na koniec naciskamy gotowe, ikony ułożone tak, jak nam potrzeba. A co telefon ma w sobie? Hmm, właściwie ma wszystko. Poza funkcjami związanymi stricte z telefonią, czyli kontaktami, wiadomościami, przeglądarką internetową, ustawieniami, nazwijmy to sprzętowymi, mamy też oczywiście kalendarz, Bluetooth w stereo naturalnie, zestaw aplikacji. Fabrycznie tu dostajemy niewiele, ale jest tego trochę. Chociażby w Lingo, chociażby skróty do y, serwisów społecznościowych, jest nawet podręcznik użytkownika, gdybyśmy mieli jakieś tam zapytania odnośnie samego telefonu, jego działania, są gry, fabrycznie dostaniemy dwie, edytor zdjęć, edytor wideo, I oczywiście aplikacje, które sami sobie pobraliśmy z Ovi sklepu, instalują się pod nimi. I znów wracam do tematu, można je sobie przesunąć gdzie chcemy na ekranie po to, żeby łatwiej do nich trafić. Yy, wrócę jeszcze na chwilę do głównego menu. Chciałem Wam jeszcze pokazać, bo może nie każdy wie, mapy. Mapy dostarczane przez Nokię są bezpłatne, pozwalają na nawigację dojazdy samochodem, a także na nawigację pieszą. Tu są skróty do pogody, do informatorów co i gdzie, do poradnika podróżnika. Przeglądać mapę możemy właściwie w dowolnej chwili. Trasę planować również, nic to nie kosztuje, jest normalna, pełna nawigacja głosowa, całkowicie za darmo. Świetna sprawa. Jeżeli dysponujemy dobrym pakietem internetowym, to tą nawigację możemy wzbogacić chociażby o informacje o ruchu drogowym. Wówczas nasza trasa będzie dostosowywana do natężenia ruchu, ominiemy łatwiej korki. Tu ogromny plus dla Nokii, właściwie nic dodać, nic ująć, tylko pochwalić. Zerkniemy jeszcze, co mamy w ustawieniach. W ustawieniach właściwie tradycyjnie już dla każdego telefonu z Symbianem po kolei profile, motywy, ustawienia telefonu, menedżer aplikacji również się przydający, pozwala szybko usunąć aplikacje, których już nie chcemy, nie potrzebujemy. Ustawienia związane z połączeniami, z łącznością, czyli tu mamy U S B, W LAN, Bluetooth chociażby. No i ustawienia aplikacji, czyli jak poszczególne aplikacje mają się zachowywać. Telefon no, nie należy do najtańszych, ale myślę, że jest godny polecenia. To naprawdę kawał porządnego smartfonu, świetnie wyglądający, bardzo dobrze wykonany i ma jeden bardzo duży atut. Nie wiem, czy nie największy. Bateria. Bateria tego telefonu wytrzymuje naprawdę długo. Ja co prawda w tej chwili mam ją w pełni naładowaną, ale już sprawdziłem. Telefon przy w miarę rozsądnym korzystaniu wytrzymał mi prawie tydzień. Szóstego dnia y, zaczął żądać podłączenia ładowarki. Jak na smartfon i to o takich możliwościach, to wynik więcej niż znakomity. Myślę, że to wielu użytkowników przekona właśnie do tego modelu, szczególnie że telefony, smartfony innych producentów no, często bywają dużo gorsze w tej materii. Dla porządku jeszcze wspomnę, że odtwarzacz muzyczny odtwarza praktycznie wszystkie spotykane formaty, a głośniki, które już opisywałem wcześniej, brzmią naprawdę dobrze. Jak na telefon wręcz znakomicie. Czysto, w miarę głośno, nie harczą nawet na y, pełnej głośności. Kolejny plus. Y, telefon działa w sieci I G S M i W C D M A, także nie będzie problemów, żeby go użyć właściwie gdzieś, gdziekolwiek na świecie byśmy nie pojechali, bo G S M tutaj mamy kilka zakresów, więc absolutnie nie ma problemu.
Yy, pamięć. Pamięć duża, osiem giga, dodatkowo karty pamięci do trzydziestu dwóch gigabajtów. Też nie będzie problemu z miejscem na pliki. No i aparat. Wróćmy do aparatu. Aparat, jak wspomniałem, dysponuje, yy, flashem opartym o diody L E D. Nagrywa również wideo. Wideo jest w formacie H D, czyli siedemset dwadzieścia p przy trzydziestu klatkach i prezentuje się naprawdę dobrze. Szczególnie na tym bardzo ładnym wyświetlaczu o szerokiej palecie barw. Zdjęcia również wychodzą wręcz znakomite. Nawet, y, przy słabym oświetleniu można zrobić całkiem dobre ujęcie portretowe, tudzież bliższego planu, bo mamy ten flash, który ma sporą moc. Yy, Nawet bardzo ładnie wychodzą zdjęcia zachodów słońca, yy, wszelkiego rodzaju, yy, krajobrazy. Bardzo dobry aparat, też kolejny atut tego telefonu. Sumarycznie, bardzo udany smartfon. Troszeczkę ponarzekałbym nawet już nie na samą warstwę dotykową ekranu, co na tworzywo, którym została wykończona. Jest podatne na zarysowanie, podatne na zabrudzenie i, tak jak wspomniałem, troszeczkę tępe w dotyku. To jest właściwie chyba jedyny minus, jaki w tym telefonie znalazłem, bo poza tym bardzo go polubiłem. To naprawdę udana konstrukcja.